Witam was, moi drodzy. W pierwszym odcinku na moim kanale z gry Medieval 2 Total War. Ta gra pojawi się również na kanale Briksior, ale na razie nagrywam tam z Mount & Blade 2 Bannerlord oraz z For Honor. Takie dwie nowości. Ta gra zostanie wprowadzona później, tak samo jak jeszcze inna gra, o której wam na razie nie mówiłem. Ale dzisiaj a to trafię oczywiście teraz na Riksiora. I teraz tak, skupmy się teraz na grze. Weźmiemy sobie oczywiście jednego gracza, własną bitwę i stoczymy generalnie dzisiaj bitwę między siłami Briksiora a dinozaura. Może bo to samo zrobię później na Briksiorze, nie wiem. Weźmy sobie, nie wiem, bitwę pod miastem. Hiszpańska równina wygląda fajnie. Pogoda. Deszcz, burza, lekka mgła, ciężka mgła. Nie, bo nic nie będziemy widzieli. Lato, zima, poziom. Zamek. Kultura. Może być. No. To zróbmy, że nie wiem. Dinozaur będzie Turcją, a Briksior, ponieważ niebieski, to nie wiem. Szkocja, nie. Portugalia. Może być Francją. Dobra, poczekaj, zrobimy Francję, to zrobimy to Turcję, weźmiemy Francję. Ja będę oczywiście Francją. Dobra, kawaleria w zamku to mi się raczej nie przyda, bo wziąłem zamek. Zrobimy sobie dwa oddziały łuczników, dwa oddziały kuszników, no i pójdziemy w tych rycerzy oczywiście. To jakieś hajsy do wydania, no i tak, oni będą mieli takie rzeczy tutaj, które pomogą oblegać. Łuczników, no i też będą mieli piechotę tutaj. Tak. No to startujemy z bitwą. Aha, sprzęt oblężniczy jeszcze. Jakby wy potrzebujecie jeszcze sprzętu oblężniczego. A nie. To Briksior atakuje. No to dwie wieże oblężnicze, dwie drabiny i jeden taran. Czyli to Briksior atakuje dinozaura. Aha! No to dobrze wiedzieć. No, czyli to ja zaatakowałem dinozaura, tak, no, tego biedny dinozaur. No trudno, tak bywa. Czekaj. Na co?
Cicho, ziomek, ziomek, ziomek. Co ty mnie będziesz uczyć, jak armią dowodzić? Ci panowie aż się palą tutaj do... Tak, co my tu mamy? No dobra. Mój wróg jakby siedzi w środku. Czy mogę jakoś, nie wiem, na te... Tu mamy... Dobra. Nasz taran. Domo niech tam jedzie pod bramę. Wieża oblężnicza niech tam jedzie. Jedna, druga, druga tam. Działy drabiniarzy tam. Jedno oddziały drabiniarzy tam. No. Wasze oddziały tam. Tam. Będzie taki... A wy czemu nie jedziecie? Dobra. Jedziemy. Mamy też przycisk przerwania oblężenia, ale tego raczej nie będziemy robili. Maszeruje armia Briksiora. Tutaj zdobyć zamek dinozaura. Dlaczego? Nie wiem. Może dinozaur go wkurzył. Nie mam pojęcia, okej? Taka jest fabuła. Ale widzę, że to chodziło, nie wiem, dinozaur ma większe szanse na zwycięstwo? Ech. Aha, to ja mam większe szanse na zwycięstwo. Znaczy, ja w ogóle w ciebie nie wątpiłem, w ogóle w siebie nie wątpiłem, prawda? Ja wiedziałem, że mam większe szanse na zwycięstwo. Nadciąga wielka, wspaniała armia Briksiora. Oczywiście szlachcice to są widzowie moi, nie? Tak. Tutaj. Wy wiecie, macie iść tam pod bramę. Tu chyba wszyscy swoje rozkazy kumają. Jedzie wielki taran. Jedzie, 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 jedzie. To będzie wspaniałe oblężenie. Turcy są na murach. My tu się zaraz wbijemy. Wszyscy w ruchu. I to moi kusznicy wspaniali. Armia kuszników nadciąga. Później sobie jakąś bitwę zrobimy i to będzie tyle. Z tego odcinka. Na ten film. Oho, oni tutaj mnie chyba z ognia już zaczynają strzelać.
A, to Turcy, dobra. Tam się ustawili na murach i strzelają do mnie teraz. Na mury wbija jakaś milicja włócznicza. Strzela ktoś do mnie, no. No patrzcie tych, no strzelają do moich tutaj. Czego nie mogę kamerą wjechać na ten mur? O, dobra, już mogę. Mogę oszukać system. Dobra, pany. Tutaj dawać z tymi wieżami wszystkim. Wbijać się na mury. I rozpoczynamy to oblężenie. No, dinozaurze. Masz 7 subskrypcji. Myślisz, że pozwolę to tak zostawić? Nie ma mowy. Nie pozwolę ci się bardziej rozwijać. Muszę to zrobić. Masz już zbyt wielu subskrybentów. A jak być nie może. Nie przebijesz, to będzie jakaś katastrofa przecież. Dobra. Tutaj zaraz wieża oblężnicza podjedzie. Jak to do mnie strzelają z ognia, dobra. Dawać wieżo, dawać.
The battering ram is in place. It will not be long before our enemy's defenses fall.
Dobra, wbijać po tej wieży mi teraz na mur i niszczyć wroga. Taran może już bije wroga, dobra.
Standing! Our siege towers are the walls. Our enemy has nowhere to hide.
Na górę, dawać, dawać, wchodzić mi po tej wieży oblężniczej. Jak tu się wbija, jaka kolejka. Jaka kolejka. Jak wy tu włazicie w ogóle? No to nieźle ważne, dobra. Zobaczmy, jak tu się włas otworzy, pewnie się otworzy i wbiją się do środka. O, brama się otworzyła, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ilu ich to jest w ogóle w środku wszystkich? Wiecie, co to jest wrogie wrota. Oho, oni tu wchodzą. Oni tu naprawdę już wchodzą po tej drabinie. Pa. Halo. Atakować ich tu. Czemu się nie chce otworzyć tam otwór tej wieży? Halo, bo ja nie kumam. Halo. Dobra, ja nie wiem, jak to działa. Wbijać przez tą bramę tutaj. Dobra, który oddział tutaj jeszcze? Wy. Pięknie. Wbijajcie tak do środka i z nimi się bić. Kolejni niezdecydowani. Czego wy po tej wieży oblężniczej nie wchodzicie, no? O nie, zniszczyli mi wieżę oblężniczą. No to się wbijajcie tutaj jak inni.
Dobra, bijcie się z tymi, bo wy tu nie macie jakichś wielkich szans. Chodźcie tu, podejdźcie. Tam mi wieżę oblężniczą zniszczyli. Jak moi drabiniarze. Dlaczego stawiajcie te drabiny? Ja jeszcze to oblężenie przegram zaraz.
The battle is very much in our favor.
Tak być nie może, dobra. Stawiajcie te drabiny. Jak tamte drabiny się boję, by się coś dzieje z tymi drabinami. O, tu wchodzą, zobaczcie, wbijają się moi do tego zamku. Wbijają się, wbijają. O to chodzi, o to chodzi. Wy z drabinami róbcie dokładnie to samo. Podstawiajcie swoje drabiny tam, wbijamy się do tego zamku, moi drodzy. Ja liczę, że go naprawdę zdobędziemy, bo to fajnie by było, gdyby się tak dało. O, idzie moja piękna armia Briksiora. Będę mógł nawet jeszcze oddziałem Briksiora później wspomóc. W razie czego, gdyby wojna tego wymagała. A jak tu idzie? No tu zacięta bitka jest oczywiście. No moi widzowie nie dają za wygraną, oni się tu biją twardo. Wbijać się, wbijać, wbijać, jak tu na murach sytuacja. No przyznam, że się tutaj twardo wbijacie. Tutaj drabiny zaraz tu wspomogą. Kładą i do góry, dawać, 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 dawać. Teraz wbijajcie po tych drabinach tam na górę. Wbijać po tych drabinach tutaj. Ła, nieźle wchodzicie, dobra, dawać. Jaka kolejka, jak kulturalnie, dobra, nie było tematu. Jednak nie. Ale wbijaję po tych drabinach. Zaraz moje wojska tu wejdą i nie będzie wesoło. Czekają na nich. A tu się moje wojska Briksiora wspinają. To dwie chorągwie? Jak niby moje wojsko miało to niby wygrać tutaj? Bo i też mamy problem. Ale tu mam jeszcze resztę armii, która zaraz tutaj wejdzie, nie? Ej. Wy macie nie uciekać, tylko tutaj włazić. Bić się, bić tutaj z nimi. Ruchy, ruchy. Ta wieża się tu trochę zniszczyła. Wy, jakie wy tu macie szanse w ogóle na zwycięstwo, co? Dobra, wiecie co? Wy tutaj też tak idźcie, też tak idźcie. Przestańcie chodzić po tych drabinach, bo tu nie dajecie rady, naprawdę. Jaki tam jest jeszcze oddział? O, mamy łuczników, no to fajnie. Możecie podejść tutaj i ostrzeliwać tutaj wroga. Fajnie. Jak wam idzie. Oni się tu wbili już elegancko, wyczyścili mury. Tutaj też jest wielka czystka, tak, czystka. Czyszczą mury. Dobra, panowie. Pomóżcie tym tutaj.
Ci łucznicy tutaj biegną. Też pomogą. No i raczej zdobędę ten zamek. Bez jakichś większych problemów. Się właśnie wydaje. Tu mamy jakiś główny plac, na który będzie trzeba dotrzeć. Nie wydaje mi się, że to były jakieś większe problemy. Wygrywamy tutaj z wojskami dinozaura. Pa! Jak tu się nawalają? Jaka bitka. Czego te wojska moje tutaj kochane nie chcą wleść? Tamte chorągwie tak sobie same tutaj poradziły. No poza tym, że tu na murach mam jeszcze całą armię, to
The enemy is badly bloodied.
tu wygrali.
They have lost all their men.
Wy. Wy uciekajcie stąd, bo wy nie macie tu żadnych szans. Dobra. Jak na tych murach mi tu idzie? Dobrze bardzo. Dobra. Wy na tych murach tutaj. Wycofują się z tych murów. Bardzo dobrze. Idźcie tutaj na nich, idźcie tutaj na nich, wy na nich. Tutaj moje główne wojsko. Wasze siły, skupcie się tak naprawdę. No myślę, że trzeba przemieszczać się powoli w tamtą stronę. To was też tam już wyślę w tą tam. Ten oddział łuczników tutaj idzie. Też tam już wyślemy. No tutaj jakiś drobny oddział turecki się wbija w moich, no ale w moich łuczników i oni mają niby jakieś szanse.
Our men are winning the battle.
Strzelajcie ogniem oczywiście moi łucznicy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, nie wiem, wyślemy tu jakiś oddział. Pobijcie się tutaj z nimi, bo oni tu mają problem. Nie kumają, że mają zostawić moje wojsko tutaj w spokoju. No i tak mi się wydaje, że wojsko Briksiora bez tutaj większych problemów sobie poradzi z wrogiem. No, to jakieś tureckie jeszcze wojska. No tu moje jeszcze z murów schodzą. Patrzcie, jak tam wychodzą. O, pojawia się tak nagle. No. Tam nie wchodź na ten mur z powrotem. Masz iść maszerować tam na plac główny. Co to za oddział? To jest jakieś niedobitki, rozumiem, z tego, co tam na tamtych drabinach próbowali. No to też się przydacie, nie? Wy, moi drodzy panowie, chodźcie, chodźcie. Mam zaznaczoną praktycznie całą armię. Nawalacie tutaj. Tam się macie nawalać.
Wy, no dokładnie to samo tak naprawdę. Wy też się macie iść tam nawalać. Jak? Co oni tam za jakąś broń mają dziwną? Czemu oni tutaj do mnie strzelają? Niezbyt mi się to podoba, szczerze mówiąc. To jest mój generał. Tak, to jest mój generał. Dobra. Tutaj biegną jednostki wsparcia. Wsparcie takie poobijane już jest, ale lepsze takie niż żadno. No i wojna Briksiora z dinozaurem jest znaczy wygrywana przeze mnie. No ja mam też więcej subskrybentów, więc co się dziwić, mam więcej wojsk szlacheckich, dobra. Co to jest? Budynek przechwycony, świetnie. Budynek przechwycony. Świetnie, przechwycamy budynki. I do jednostki wsparcia biegną, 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 biegną. Dobra, idźcie się tu nawalać. Oha, bo ja im takie rzeczy tutaj dałem, tak?
Only half of our force remains.
Panowie, bo my jeszcze przegramy przez te ich tutaj maszyny. Zniszczcie te maszyny. Musicie zniszczyć te maszyny, bo jeszcze przez nie przegramy, no zobaczycie. O, jaka piękna salwa, dobra, tak. Łucznicy, strzelajcie ogniem. Strzelajcie ogniem. Kusznice tak nie mogą. Łucznicy... Nie, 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 nie strzelajcie na zawołanie. No i bijcie się tutaj, wbijać. Łucznicy tak, nie wiem, bliżej tutaj stańcie, tak gdzieś tutaj na przykład. O. I bijcie się tutaj, niszczcie ten tutaj sprzęcior. No i dochodzi do ciężkiego starcia z wojskami dinozaura. Dinozaur nie daje tutaj za wygraną. Bije się, bije, bije. Ale wojsk się raczej nie zabije. Pierwszy mój oblegany zamek w tej grze tak naprawdę. Wcześniej jakby ten tryb miałem wyłączony, ale widzę, że się odblokował. W końcu. Fajnie, bo się tak nudziło, wiecie, tylko jakieś bitwy robicie. Teraz możesz oblegać zamki. No, fajne to jest moim zdaniem. Fajny ten tryb oblegania zamków.
The enemy general lies down.
Oho. Co to? O, upadek wrogiego generała. Dokładnie. Pierwszy subskrybent dinozaura to jest pewnie. To jest pierwszy subskrybent dinozaura. Został pokonany w tej bitwie przez moje wojsko. Co wy tu macie za jakieś dzidy jakieś?
Dobra, nie wiem. Niszczcie ten ich sprzęcior, bo mi tu zaraz... Już zniszczyliście jakiś coś tutaj. Dlaczego to ciągle tutaj jest? Balistę. Niszczcie tą balistę. Niszczyć balistę. Niszczcie ten sprzęcior ich tu, bo ten sprzęcior jest naprawdę potężny. Ale nie no, raczej zdobędziemy ten zamek, no zdziwiłbym się. To już nie ma szans. Możemy trochę przyspieszyć tempo bitwy. No i patrzcie, jak moje wojsko sobie tutaj radzi. Raczej ten, nie ma sensu ten zamek tam się jakoś, nie wiem. Raczej wygramy, no już nie ma. Wojska dinozaura nie mają najmniejszych szans. Walczyć tutaj z nimi, walczyć, walczyć, walczyć. Już prawie wygraliśmy. No i wygramy tę bitwę, znaczy to oblężenie zamku.
Our men are in command of the castle.
Już niewiele zostało do końca. Wojska Briksiora jednak żeśmy zwyciężyli. Okej. To już jest sama końcówka tak naprawdę. Już nie ma co zbierać po armii dinozaura. Dinozaur jest rozbity. Został pokonany, tak jak jakiś licznik się odpalił. O, tutaj licznik jest jakiś. Nie wiem. Ale dinozaurowi to już praktycznie żadne wojsko tutaj nie zostało. To jakieś jedna chorągwia, której się broni. Nie wiem, dwóch typów chyba. Jeden typek już. No i po typku. Ja jeszcze żyję, dobra, już nie żyję.
Chance has been kind to us and delivered us victory. It could easily have been us slain and defeated on the field.
I co teraz? Oho. Niewielkie zwycięstwo. Jak to niewielkie zwycięstwo? Bardzo wielkie zwycięstwo. Udało się pokonać dinozaura w bitwie. Dinozaur patrol się zamek się poddał i to będzie na ten odcinek tyle. Mam nadzieję, że się podobał. Czołem.